Krótki czerwcowy wypad za ocean na wyspę Notre Dame to oczywiście Grand Prix Kanady na torze pod Montrealem. Rozpoczynamy okrążenie, kiedy już wydostaniemy się ze ściany mistrzów, o której już powiedziano tak naprawdę wszystko. Pojawia się pierwszy zakręt, troszeczkę ciężko go dostrzec i potem od razu trzeba zmieścić się w drugi zakręt. Uwaga na kierowców wyjeżdżających z alei serwisowej. Jeszcze w poprzednim sezonie można było tutaj używać DRS-u w sesjach oczywiście tych czasowych, w wyścigu nie. Dalej, zakręty 3 i 4 to jest szykana i znów łuk, czyli zakręt numer 5, dohamowanie i szykana tym razem lewo, prawo. No chociaż to jest też taka troszeczkę przedłużona szykana, w każdym razie i tak trzeba zwolnić, zredukować biegi. To już jest sektor drugi, znów mamy kawałek, gdzie można się rozpędzić i kolejne mocne dohamowanie, następna szykana, zakręty 8 i 9. I oto następny fragment, gdzie tęskni się za tym DRS-em, no ale cóż, nic nie poradzimy. Dohamowanie, możliwe przyblokowanie koła, to zakręt numer 10, najwolniejszy na całym torze. Bardzo możliwe, że wyjedzie się na to wyasfaltowane pobocze, które tam było widać. I teraz długa, długa, prosta, średnio 9,5 sekundy trzyma się gaz w podłodze. Na szczęście od początku tej prostej można już pomagać sobie ruchomym tylnym skrzydłem. 150 metrów przed ostatnią sekwencją zakrętów hamowanie, 13, 14, czyli kultowa ściana mistrzów i prosta startowa, na której także będzie można używać systemu DRS. I tak oto wygląda tor w Kanadzie, na którym zawsze dzieje się dużo i łatwo o niespodzianki.